To spore kamienie. Lubię ten widok. Zwiastuje złoto. Chłopata stąd. Oby było tu złoto. Przepłuczę je obok strumienia. Dobra. Masz long Toma? Tak? Sam go zrobiłem. Miniaturowe koło. Urocze? Tom to przenośne koryto. Składa się z wąskiego koryta i podajnika. Wąż tutaj? Doskonale. Możemy włączać. Zadowolony? Tak. Do roboty. Dobrze, że zabrałeś ląk, to ma. Przyspieszy nam pracę. Doskonale. I co powiesz? Chyba skończyliśmy. Spójrzmy na efekty. Teraz pozostało przepłukać koncentrat. Interesuje mnie ilość złota i jego wielkość. Po kilku płukaniach, jeszcze jedna próba. Wszystko zależy od tego. No i proszę. Wreszcie skończyliśmy. Spójrz. Siedem drobinek. Dobry urobek, prawda? Mamy złoto. Świetny wynik, jak na tak małą próbkę. Obiecujący wynik może zwiastować dobre wieści dla Tony'ego. Obiecujący urobek. Mam nad czym myśleć. Mam nadzieję. Zastanowię się, pomówię z żoną, która trzyma kasę, a także z dziećmi. Wspólnie podejmiemy takie decyzje. Damy ci znać. Widzę spory potencjał. We'll yeah.